Witam serdecznie na kanale moje E D C i dzisiaj zapraszam do filmu, w którym chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób, a dokładniej w czym przechowywuję moją kolekcję noży. Jest to odpowiedź na prośby pojawiające się co jakiś czas od niektórych moich widzów właśnie o to, żeby pokazać albo podpowiedzieć, jak tutaj przechowywać kolekcję swoich noży, swoich folderów, jak, jak ja to robię. I właśnie dzisiaj zamierzam te prośby spełnić i pokazać Wam, w czym tą moją kolekcję obecnie przechowywuję. Ale zanim przejdę do tego, to może kilka takich słów wyjaśnienia, w, w jakim, właściwie czym się kieruję, dobierając sobie, nie wiem, pokrowce, etui czy jakiekolwiek inne możliwości formy przechowywania noży, jeśli chodzi o, o tą moją kolekcję aktualną. Przede wszystkim zależy mi na tym, aby to etui, ten pokrowiec, ta torba była w miarę kompaktowa. Z tego względu, żebym mógł to schować sobie ze spokojem do szafy, między inne rzeczy włożyć. Można też powiedzieć, żeby na przykład ukryć chociażby przed dziećmi, żeby zasięg, możliwość dostania się przez nich do tego było utrudnione. Z tego też powodu w mojej, moja obecna kolekcja nie znajduje się w różnego rodzaju skrzynkach plastikowych, metalowych z tymi piankami. Nie wiem, tam chyba jest taka jedna firma Pelikan, jeśli dobrze pamiętam, taka dosyć znana, która właśnie te skrzynki produkuje. Oczywiście są też również bardziej, powiedzmy, budżetowe wersje, bo te skrzynki renomowanych firm w środowisku kolekcjonerzy noży potrafią tam kosztować po okolicach tysiąca złotych albo nawet i więcej, co jest, no nie wiem, w moim odczuciu po prostu też trochę absurdem, żeby wydawać tyle. Wolę te pieniądze przeznaczyć na nowy nóż. Więc tego rodzaju rzeczy odpadały u mnie, u mnie od razu. Przede wszystkim stawiam na kompaktowość, na to, żeby to było łatwe do przechowywania, do schowania. Więc to, co teraz zobaczycie, właśnie przede wszystkim <clears throat> przepraszam, te założenia będzie spełniać. I po kolei, jak to się zaczęło? A zaczęło się od skrzynki i to przed chwilą powiedziałem, że nie będzie żadnych skrzynek, ale skrzynka to chyba nie jest dobre określenie, ponieważ to, co tutaj widzicie, niestety w kadrze mi się za bardzo nie mieści, bo to nie jest najmniejsza rzecz, <clears throat> to jest kasetka na pieniądze. Metalowa kasetka na pieniądze zamykana na kluczyk. Tak tutaj widzicie, jest możliwość zakluczenia tego, więc tutaj kwestie bezpieczeństwa, jeśli chodzi o najmłodszych domowników, są tutaj jak najbardziej spełnione. No i do tego, jeśli chodzi o możliwości chowania, no to widzicie, jest tutaj. Teraz mam tutaj kilka takich noży, powiedzmy, po które rzadziej sięgam albo w ogóle, plus jakieś różne dodatkowe rzeczy, ale przede wszystkim to, o czym warto wspomnieć, to to, że mamy tutaj jak gdyby dwa poziomy, czyli mamy pierwszy górny poziom, czyli ten, który tutaj częściowo powiedzmy widzicie i on jest podzielony na różnego rodzaju przegródki i może za chwilę Wam pokażę go bardziej szczegółowo, ale jest też poziom drugi, czyli pod tą taką jakby szufladką, którą można wyciągnąć, znajduje się cała pusta przestrzeń już bez podziału na przegródki, gdzie można trzymać różne rzeczy. Jak widzicie, też tutaj mam kilka, kilka noży, powiedzmy większych gabarytowo, na przykład starego Leathermana Wave'a pierwszej generacji, plus jakieś szmatki tu widzę jeszcze nawet zostały, więc, więc trochę tego jest. Daje to możliwość po prostu schowania takich bardziej gabarytowych, na przykład jak mamy w swojej kolekcji noże z głownią stałą, to wtedy one tutaj ze spokojem powinny się zmieścić. No, w moim przypadku na przykład C R K T Biwa tutaj się znajduje. A jeśli chodzi o samą tą szufladkę, powiedzmy, że tak to nazwę, no to ona prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj różne przegródki. Jak widzicie, w niektórych mam, mam na przykład małe latarki, tutaj jakieś clips od Benchmade'a, czy też od jakichś latarek, jakieś inne rzeczy, śrubki, jakieś zapasowe części. Tu do tej dużej przede wszystkim są włożone noże i kiedy większość mojej kolekcji, a właściwie cała moja kolekcja się tutaj znajdowała, to te noże były przeze mnie włożone tak pod pewnym kątem, żeby to jak najwięcej ich zmieścić. Tu akurat znajdują się same takie już większe gabarytowo noże, więc za dużo ich tutaj się już niestety teraz nie mieści, ale tak powiedzmy mając takie średniego rozmiaru noże, to jak najbardziej one tutaj wchodzą. Tutaj też, jak widzicie, od nóż z Decathlonu, Soloniak, tutaj portugalskie mamy, takie dwa mniejsze, więc no można tutaj, no myślę, że tak na dobry początek, ja od tego zaczynałem, więc mi się to bardzo dobrze sprawdziło na samym początku, więc jeśli ktoś szuka właśnie takiej opcji przechowywania swojej kolekcji z tą funkcją zabezpieczenia właśnie przy pomocy kluczyka, to nie, moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobre. No i też budżetowe rozwiązanie, bo ta kasetka, ja już ją kupowałem parę lat temu, ale ona kosztowała tak w okolicach czterdziestu do pięćdziesięciu złotych. Myślę, że teraz no pewnie może być trochę droższa, ale gdzieś tak myślę, że pięćdziesiąt do siedemdziesięciu złotych można taką podstawową kasetkę znaleźć. I pamiętajcie, jeśli byście chcieli, szukalibyście tego, to to jest kasetka na pieniądze. Pod tym hasłem trzeba e, ofert te, tego bądź podobnego, e, podobnej rzeczy szukać. Kolejna e, propozycja, kolejna <clears throat> etui, powiedzmy, czy też pokrowiec na noże, którego używam, to jest ten od firmy Condor. Konkretnie to się nazywa Arsenal Knife Carry Case. W tym wypadku jest to w kolorze czarnym, jest jeszcze chyba dostępna w kolorze takim bardziej zielonkawym, jeśli dobrze pamiętam, czyli coś jak tutaj ten patch Poland, to również w tym kolorze jest. Przede wszystkim kompaktowość to jest największa chyba zaleta tego rozwiązania, bo jak widzicie, jest to dosyć niewielkie gabarytowo. Gdzieś tu mam chyba, o, mam rata jedynka. <clears throat> Jak widzicie, nawet rat jedynka jest dłuższy po przekątnej. O, po przekątnej będzie to mniej więcej długość rata jedynki, z, oczywiście z otwartą głownią. Druga fajna rzecz, mamy tutaj panel velcro, więc możemy, tak jak tutaj widzicie, mam kilka naszywek po przyczepianych. Oczywiście możemy je sobie odczepiać dowolnie, tutaj aranżować jak nam, jak nam pasuje. Więc to też fajnie, jeśli ktoś lubi taką personalizację, lubi tego typu dodatki, to jak najbardziej. Kolejna rzecz, jeśli chcemy przenosić, mamy tutaj rączkę, to też jest bardzo fajne rozwiązanie, gdzie możemy zawsze sobie, nie musimy od razu tego chować albo trzymać jakoś tak niewygodnie, tylko możemy sobie chwycić i iść z tym śmiało, na przykład na, na Central European Knives Exhibition, jeśli akurat chcemy pochwalić się swoją kolekcją, mam jakieś spotkanie ze znajomymi. Jest ta, o, tutaj ten pokrowiec na noże jest zapinany też na panel velcro i w środku, to jest chyba może jedyna niedogodność, mamy miejsce jedynie na sześć noży, więc nie jest to zbyt pojemne, ale dużym plusem jest to, że w momencie, kiedy zaczepiamy noże klipsem, mamy tutaj takie dodatkowe zapięcie, które jeśli coś wrzucimy luzem, to spowoduje, że ten nóż czy też element, bo tu różne rzeczy można przenosić, nie będzie nam wypadać. A dwa, że też zamykając, i tutaj na przykład jest miejsce rata, klipsy noży, które są w tym momencie naprzeciwko siebie, nie ocierają o siebie, nie niszczą się, nie rysują, więc to też jest duży plus tego rozwiązania. Oczywiście to jest propozycja od Condora. Ja mam jeszcze jedną sygnowaną chyba marką We Knives albo C V V. Gdzieś tu jeszcze? Tak, mam jeszcze jedno. To jest podobna konstrukcja, trochę może tam akurat są gorsze materiały. Tutaj jeśli chodzi o Condora, one są zdecydowanie lepsze. Podobne propozycje myślę, że śmiało znajdziecie od różnych firm, różnych producentów, no i też za różne kwoty.
<clears throat> Kolejny etap, jak gdyby, to jest taki zawijas, że tak to określę, od firmy Olight, zresztą mogliście zobaczyć. A konkretnie jest to Olight Eclipse Mini, czyli rozwijamy sobie, tutaj mamy dwa, dwie napy z jednej i z drugiej strony, które nam to wszystko trzymają i mamy tutaj miejsce, podobnie jak przy Kondorze, na sześć noży. Tutaj akurat jest to właśnie w formie takiego zawijasa, takiego zrolowanego etui. Panele velcro, więc też możemy sobie tutaj przyczepić. No i akurat z tym dostajemy taką, taką rzepkę, taką naszywkę Exploit Mini od Olighta, ale możemy śmiało tutaj zamontować również inne. Co jest bardzo fajne, to fakt, iż po tym zwinięciu jest to bardzo kompaktowe. Te noże są też w moim odczuciu bardzo dobrze zabezpieczone. Tutaj, jeśli chodzi o ten materiał, on jest, nie jestem znawcą, takim specjalistą, ale on jest naprawdę bardzo mięciutki, bardzo przyjemny. Więc tak jak tutaj widzicie, moje tytanowe noże są tutaj bezpiecznie schowane, nic im się nie dzieje. W tym akurat wypadku tutaj mam swoją kolekcję noży od, zaprojektowanych przez Jaspera Voxnesa akurat, na przykład F pięć kropka pięć. No i druga sprawa, że również może nam to posłużyć za swojego rodzaju takie miejsce do wyeksponowania tej kolekcji, ponieważ tutaj cała ta powierzchnia jest właśnie wyłożona tym takim mięciutkim materiałem, taki trochę jak taki polar delikatny, coś ten deseń. I możemy dzięki temu śmiało te noże sobie na przykład wysunąć tak do, nie wiem, prezentacji, do pokazu. Możemy je sobie tak powyciągać, one mogą sobie tutaj leżeć. Zresztą na moim Instagramie jest też jedno zdjęcie, gdzie właśnie prezentuję swoją kolekcję noży od Jaspera Voxnesa, właśnie wystawionych w ten sposób, więc jest też taka możliwość, żeby to wykorzystać. Jeśli chodzi o transport, to również bardzo dobrze się sprawdza. Można naprawdę bezpiecznie i też przy zajęciu niewielkiej ilości miejsca po złożeniu tego, tego pokrowca na noże Można tutaj śmiało, śmiało sobie gdzieś to wrzucić do plecaka, chociażby do jakiejś torby i naprawdę niewiele miejsca nam to zajmie. Największy minus tego rozwiązania to jest fakt, że na polskim rynku już tego Exploita od bardzo dawno nie ma. Exploita mini oczywiście, bo ten normalny, duży jest, ale on, on akurat w moim kręgu zainteresowań ze względu na gabaryty się nie znajduje, bo jest to też taka zwijana torba, ale ona jest już tam chyba siedemdziesiąt parę centymetrów ma szerokości, więc to jest dla mnie już zdecydowanie za dużo. Na zagranicznych portalach jeszcze widziałem, że, że są do kupienia te Exploity mini. Na polskim rynku niestety był jakiś zrzut, wyprzedały się i niestety już od dawna nie ma, nad czym osobiście bardzo ubolewam, bo chętnie bym, mam dwa, a chętnie bym jeszcze sobie kupił do tego, żeby kolejne noże w mojej kolekcji właśnie w tym przechowywać. I to jest, <clears throat> no może nie ostatnie rozwiązanie, jedno z ostatnich, jakie zastosowałem, czyli w tym wypadku mamy torbę od firmy Kershaw. Torbę, której, która moim zdaniem chyba idealnie łączy dosyć kompaktowe wymiary. Nie mam tutaj akurat miarki przy sobie, ale na internecie ze spokojem znajdziecie sobie dokładne wymiary i one się zgadzają, te, te co są podane przez producenta, czy też na stronie sklepów, one jak najbardziej są e, autentyczne. I ta torba dobrze łączy właśnie te kompaktowe wymiary, mobilność, chociażby dzięki tym rączkom, które tu mamy. Możemy sobie śmiało chwycić i zabrać ją jak, jak taką walizeczkę na może nie laptopa, bo aż tak małych nie robią, bardziej bym powiedział, że jakiegoś palmtopa, chociaż teraz już chyba takich rzeczy nikt nie używa. Otwierana, zapinana na, na zamek i w środku jakoś się spróbuję zmieścić w kadrze, chociaż to nie będzie łatwe. I w środku mamy miejsce na o, jest osiemnaście, chwila, dwa, cztery, pięć, dziesięć i tu mamy tak, na osiemnaście, na osiemnaście folderów, które są również tutaj pod względem jak gdyby bezpieczeństwa klipsów bardzo dobrze przemyślane, ponieważ no, można by powiedzieć, tutaj mamy z jednej strony wysunięte, tu mamy z drugiej strony wysunięte, chociaż może z tej strony będzie, bo tu jest więcej akurat takich, będzie dla Was to lepiej widoczne. Czyli tu mamy z jednej strony, tu mamy z drugiej i one w momencie zamknięcia idealnie Idealnie układają się w ten sposób, że z tych kieszonek na ścianie klipsy są pomiędzy, pomiędzy tymi, które są tutaj w tej ściance środkowej, więc tutaj bardzo dobrze się to wszystko układa. Ta środkowa, środkowa jak gdyby kieszeń na osiem folderów jest, osiem noży, jest tutaj również wypinana, jest na panel velcro, przyczepiana rzepem, więc tutaj jak najbardziej można to na przykład sobie zdemontować i zabrać. Ja akurat w sumie cały czas używam tego w ten sposób, że u mnie to po prostu jest jedna cała zwarta konstrukcja. I to jest moim zdaniem, tak patrząc na to, co udało mi się do tej pory przetestować i sprawdzić, no to to jest idealne połączenie kompaktowego rozmiaru z dosyć dużą pojemnością, bo o ile pokrowiec od Condora, czy też ten Exploit Mini były bardzo kompaktowe, no ale potrafiły pomieścić jedynie sześć sztuk noży. Tutaj mamy osiemnaście i naprawdę ten rozmiar nie jest o wiele większy. Spróbuję Wam jeszcze tylko... Dobra, ruszymy trochę się. Ja Wam jeszcze porównam to do tego Condora, tak wielkościowo. Ok. No to widzicie, to jest mniej więcej, no niecałe dwa te etui od Condora, jeśli chodzi o taki gabaryt czysto powierzchniowy. Nie mówię o grubości, bo to jest zupełnie inna bajka. Ale jak widzicie, jeśli chodzi o same wymiary, takie powiedzmy na, powiedzmy na płasko, to nie jest tutaj to duża różnica, a pojemność jest no, trzykrotnie większa tak naprawdę. Więc tutaj duży, duży atut tej torby od Kershaw. Jest też torba od Z T, ona jest dokładnie taka sama, tylko tu ma Zero Tolerance i, i przeważnie jest o kilkadziesiąt złotych droższa, albo nawet jeszcze, jeszcze droższa, więc moim zdaniem zupełnie bez sensu za, przepłacać za, za logo, skoro dostajemy to samo. No i jest jeszcze też jedna opcja, ale to już muszę faktycznie wziąć kamerę i nagrać dla Was no, część mojego mieszkania, część mojego wystroju, ale to już Wam pokazuję, jak to wygląda.
A tym ostatnim, przynajmniej na ten moment i najbardziej wyeksponowanym w mieszkaniu elementem, w którym przechowuję swoją część właściwie swojej kolekcji, czy to noży, czy też różnych elementów E D C, co będziecie mieli okazję zobaczyć już za chwilę, jest ta oto podstawka pod monitor, bo taki jest zamysł tego produktu od IKEA.
Nazywa się to ELLOVEN i jest to właśnie taka podstawka pod monitor komputerowy, żeby to sobie postawić na biurku z szufladką. No i właśnie ta szufladka sprawia, że zyskuje ona sporo dodatkowej funkcjonalności. W moim przypadku jest to właśnie element, gdzie trzymam te aktualnie będące w użyciu, czy też w rotacji elementy swojego E D C. Głównie oczywiście jeśli chodzi o rotację, mam tu na myśli, na myśli, przepraszam, noże. Jest to produkt, który wpasowuje się nie tylko na biurko, co będziecie za chwilę też widzieć. U mnie akurat znajduje się on na półce, na regale, który też nomen omen jest z IKEA, więc to wszystko tutaj dobrze się pod względem rozmiarów spasowuje. Jeśli chodzi o opcje kolorystyczne, to są one dwie. Tą, którą tutaj widzicie moją, to jest wersja biała. Ja mam białe też meble, więc to wszystko tutaj kolorystycznie fajnie się zgrywa. Jest też wersja czarna, więc mamy takie dwie skrajne opcje. Jeśli chodzi o tą szufladkę, to jeśli dobrze pamiętam, jest ona wykonana z drewna bambusowego. Ma tutaj kilka takich przegródek, podziałek, dzięki czemu można właśnie bardzo fajnie wszystko to sobie jakoś w miarę ogarnąć i posegregować. Również tak jak widzicie, pod spodem jest miejsce na dodatkowe akcesoria, rzeczy, które można też tam przetrzymywać. Generalnie mogę jak najbardziej to rozwiązanie również Wam polecić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zawsze zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Podzielcie się oczywiście swoimi pomysłami na to, jak przechowujecie swoje elementy E D C, swoje noże. Do usłyszenia.